Tomek, zwyciężacie dzisiaj 5-0, no kapitalny mecz, kapitalne spotkanie. Powiedz, co tu się wydarzyło.
No, szczęśliwi jesteśmy. To jest fajne, że po takim rekordzie, jaki ustanowiliśmy w pierwszej rundzie, mam nadzieję, że w tej rundzie ustalimy drugi, ten pozytywny. To jest fantastyczna sprawa wygrywać 5-0 na boisku przeciwnika, gdzie wiemy, że Sandecji w historii nie szło na tym boisku. Mieliśmy to na uwadze, trener nas o tym uczulał, że tutaj jest ciężko, że to ciężki przeciwnik, dobrzy zawodnicy. Aczkolwiek dzisiaj zagraliśmy na miarę swoich możliwości, jesteśmy skoncentrowani w każdym meczu i to daje efekty, to sprawia nam radość, to jest no, fantastyczne uczucie, powiem szczerze.
Dzisiaj wszystko zagrało i zawodnicy ofensywni zdobywali bramki, a ty jako obrońca no, nie pozwoliliście rywalowi nawet na oddanie celnego strzału.
No tak, ale to trzeba przyznać, że ta gra obronna jest oparta nie tylko na obrońcach, więc trzeba przyznać, że i napastnik, i nasza dziesiątka 7-11 wykonali bardzo dużą robotę, nie tylko z przodu, ale też w obronie. To dzięki nim my mamy mniej roboty jako stoperzy, bo bardzo wysoko wychodzą, odcinają nam podania od przeciwnika i jest nam po prostu łatwiej. I to jest gra całego zespołu, jesteśmy w kolektywie razem, dobrze bronimy, dobrze atakujemy, cieszymy się tym i mam nadzieję, że ta seria będzie trwała jak najdłużej.
Teraz czas na krótki odpoczynek, święta, także chyba kibicom pozostaje życzyć wszystkiego najlepszego.
Tak, ja z mojej strony i oczywiście z całej szatni naszej, sztabu i tak dalej, życzymy zdrowych, wesołych świąt, żeby te święta były spędzone w tej rodzinnej atmosferze, w tych trudnych czasach. My będziemy co tydzień starać się, żeby te święta były za każdym razem i mam nadzieję, że spotkamy się z kibicami na naszym stadionie, żeby oglądali taką Sandecję jak dzisiaj.
Dzięki i powodzenia.
Dzięki wielkie.